Kochane słoneczka, dziś kolejna bajeczka. Tym razem nasz mały bohater Franklin okazał się być strasznym bałaganiarzem. Posłuchajcie. Franklin jest już dużym chłopcem. Umie liczyć do przodu i do tyłu, a nawet liczyć po dwa. A to przecież nie lada sztuka. Sam zapina sobie ubrania na guziki i na zamki i sam wiąże sobie sznurówki. Franklin potrafi sam zrobić bardzo wiele rzeczy. Niestety, był jednak okropnym bałaganiarzem, przez co ciągle coś gubił. Co z tego, że ktoś umie narysować wszystko, co zechce, skoro nie może znaleźć własnych kredek? Kto mu uwierzy, że umie zbudować ogromny zamek z wszystkich klocków, jeżeli połowa z tych klocków gdzieś się poniewiera? Pewnego dnia Franklin szukał swojego miecza. Nie był to zwykły, taki sobie miecz. Żółwik sam go zrobił z tektury i sznurka. Teraz potrzebował miecza do zabawy w rycerzy. Koledzy już pewnie na niego czekają. Franklin przeszukał cały swój pokój. Znalazł woreczek z kulkami, a już dawno myślał, że je zgubił. Natknął się też na stary ogryzek i nawet odnalazł swoją ulubioną czerwoną czapkę. Nie znalazł jednak tekturowego miecza. Mamo, czy nie widziałeś mojego miecza? Zapytał mały żółw ubrany już w tekturową zbroję. Mama rozejrzała się po pokoju syna i smutno potrząsnęła głową. Nie, nie widziałam, odparła. Widzę za to straszliwy bałagan. Posprzątaj w pokoju, zanim pójdziesz się bawić, dobrze? O co tyle hałasu? Trochę porozrzucanych rzeczy? Mruknął Franklin do siebie pod nosem. Ma teraz ważniejszą sprawę na głowie. Jeśli się nie pospieszy, spóźni się na zabawę w rycerzy, a koledzy nie będą czekać w nieskończoność. Żółwik śpieszył się jak mógł. Otworzył szafę i powrzucał do niej książki. Byle jak. Zgarnął rozrzucone po podłodze klocki, tak że na środku pokoju powstała w nich wielka sterta. Czapkę cisnął do kąta, a ogryzek wrzucił do szuflady. Gotowe! Oznajmił zadowolony z siebie. A miecza jak nie było, tak nie było.
Gdy zaspany Franklin wpadł na podwórko misia, koledzy od dawna już bawili się w rycerzy. Miś wywijał swym mieczem, a bóbr udawał damę porwaną przez złego smoka. Przybądź nam z pomocą, Franklinie dzielny, zawołał miś. Nie mogę, szepnął zawstydzony żółw. Dlaczego? Zapytali ze zdziwieniem koledzy. Bo nie mam miecza, odparł Franklin. Miś miał zawiedzioną minę. Pff, rycerz bez miecza? Prychnął bóbr. Franklin rozejrzał się. Na razie to mi wystarczy, rzekł i podniósł z ziemi patyk. Koledzy walczyli ze smokami przez całe popołudnie. Jutro będę już miał swój miecz, odpowiedział Franklin. Razem z misiem walecznym uratujemy damę z pazurów ziejącego ogniem smoka. Ale ja już mam dość udawania damy, zawołał bóbr. Też chcę stanąć do walki ze smokiem. Zobaczycie, jaki ze mnie niezwyciężony rycerz. W porządku, uśmiechnął się żółw. Wiesz, jaki przydomek by ci pasował? Bóbr nieustraszony. Wolałbym bóbr niezłomny. Bóbr spojrzał z dumą na swój miecz. No dobra, przerwał i miś. A ty, Franklinie, nie zapomnij o swoim mieczu. Nie zapomnę, zapewnił Franklin. W domu czekał na Franklina rozgniewany tata. Znalazłem to w twojej szufladzie, powiedział, pokazując żółwikowi ogryzek. W szufladzie nie trzymamy śmieci, a ta czapka leżała w kącie pokoju. To nieodpowiednie dla niej miejsce, wiesz o tym. Franklin wyrzucił ogryzek do kosza na śmieci i powiesił czapkę na wieszaku. O co tyle hałasu? O kilka rzeczy leżących nie na miejscu? Pod wieczór przyszła do Franklina gąska. Dawno temu żółwik pożyczył od niej układankę. Czy mógłbyś mi oddać moją układankę? Zapytała grzecznie koleżanka. Franklin rozejrzał się po pokoju. W tym bałaganie trudno było cokolwiek znaleźć. Na podłodze wśród książek, kredek i klocków nie było widać żadnej układanki. Może jest w szafie, mruknął żółwik. Żółw zajrzał do szafy. W środku panował chyba jeszcze gorszy nieporządek niż na podłodze. Franklin postawił stopę na stercie książek w szafie. Trach! Coś głośno trzasnęło pod książkami.
Do pokoju zajrzeli rodzice Franklina. Nic ci się nie stało? Zapytała przestraszona mama. Nic, Franklin westchnął żałośnie. Ale mojemu mieczowi przydarzyło się wszystko, co najgorsze. Rzeczywiście, to miecz tak trzasnął. Odnalazł się wreszcie. Tyle, że w kawałkach. Co za bałagan! Powiedział zmartwiony Franklin, pokazując rodzicom zniszczony miecz. A może w szafie masz za mało miejsca na swoje rzeczy? Zapytała zatroskana mama. Mama miała rację. Bałagan sam nie zniknie, a ukrywanie go w szafie nie przynosi nic dobrego. Razem z rodzicami Franklin wybrał się do piwnicy. Przynieśli stamtąd kilka dużych pudeł. Pomalowali je na wesołe kolory i podpisali: zabawki, układanki, strój rycerza, klocki. Teraz nie było mowy o tym, żeby na przykład klocki zabłądziły do układanek. Z pomocą rodziców żółwik poustawiał porządnie książki na półkach i schował zabawki w odpowiednich pudłach. Na drzwiach szafy tato przymocował haczyk do powieszenia miecza. Sprzątanie trwało bardzo długo. Nie był to jednak czas stracony, ponieważ Franklin znalazł mnóstwo rzeczy, o których myślał, że zginęły na zawsze. Odnalazła się układanka gąski i ulubiona kredka Franklina, fioletowa. Poza tym znalazł też sporo tektury, drewna i sznurka. W sam raz, żeby starczyło na nowy miecz dzielnego rycerza. A może uda mu się też zrobić tarczę? Franklin z zapałem zabrał się do pracy. Szło mu jak z płatka, bo wszystko miał pod ręką. Klej, farby, pędzle i nożyczki. Niczego nie musiał szukać. Następnego dnia rano Franklin założył swój strój rycerza. Szczególnie dumny był teraz ze swojej nowej tarczy. Napisał na niej: Franklin wierny i dzielny. Rycerzu Franklinie, odezwała się mama, myślę, że o czymś zapomniałeś. Mama szepnęła synkowi coś do ucha. Żółwik uśmiechnął się, wzięli kredkę i razem dopisali na tarczy jeszcze dwa słowa. Drżyjcie smoki przed odważnym, porządnym rycerzem.
To już koniec kolejnej historii naszego dzielnego żółwia Franklina. Mam nadzieję, że nie jesteście bałaganiarzami, a jeśli tak, to pięknie weźmiecie przykład z Franklina i zaczniecie dbać o porządek tak jak on. Pa, pa!